Dzień dobry, dzień dobry. Chyba jest odcineczek bardzo szybko, ponieważ nagrywam od razu. I teraz tak, mamy tutaj zakończenie już Angren. Zakończenie Angren. Idziemy spotkać się z pewnym Wiedźminem. Myślę, że niektórzy mogą kojarzyć. Taki niszowy, ale może, może kojarzycie? Zobaczymy.
W końcu Meve dostrzegła ciemną linię przecinającą rzekę. Most w czerwonej bindudze. Jeszcze trochę wysiłku i lyryjska armia będzie wreszcie poza zasięgiem wroga, z dala od bagien i potworów. Chwilę później radość ustąpiła jednak desperacji. Na moście aż czarno było od cesarskich piechurów.
Hm.
Najwyraźniej Nilfgaardczycy przewidzieli, gdzie skieruje się królowa i odcięli jej drogę ucieczki.
To koniec. Zginiemy, wyrżną nas do ostatniego.
Meve zamknęła piekące ze zmęczenia oczy. Wiedziała, że kiedy odwróci się do żołnierzy, nie może pokazać po sobie zwątpienia ani strachu. Zacisnęła więc palce na lejcach mocno, aż rzemień przeciął skórę i zdusiła napływające łzy. Kiedy zaczęła mówić, jej głos był mocny. Niósł się ponad szumem wody.
Wiem, co chcecie usłyszeć.
Zaczęła królowa.
Że wyjdziemy z tego cało, że czuwają nad nami bogowie, że zaraz nadejdzie odsiecz. Ale to byłyby kłamstwa. Prawda jest taka, że jesteśmy w pułapce. Nie wygramy tej bitwy, ani jej nie unikniemy. Możemy tylko wybrać, jak umrzemy. Czy na sznurze, jak zwykli przestępcy, czy z bronią w ręku. Ja już podjęłam decyzję. Teraz wasza kolej.
Meve pognała w stronę mostu, prosto na las nilfgaardzkich włóczni w deszczu strzał.
Petarda.
Wreszcie mogła sobie pozwolić na łzy. Łzy gniewu, strachu, zmęczenia. Dopiero na kilka kroków przed linią wroga odważyła się odwrócić. Nie jechała sama.
Nie no, petarda.
Chrońcie królową! Za Lyrię!
No i mamy. Teraz zobaczmy, zadaj wszystkim, a ten co robi? Po każdych z trzech dobierz jednostkę. Okej.
Trwała wytrzymałość. I tu mamy dwie rundki, nie? Niestety nie mam yy, dowódcy do użycia. Tu jest problem, muszę się tego, muszę się tego pozbyć.
To ostatniego tchu!
Aha, tutaj na ten lane muszę zagrywać.
Być może tu dziś zginiemy, ale nie na kolanach!
Świetna nuta jest. Pyk.
Im są więksi, tym łatwiej trafić.
Kurde, ale to jest, to jest rzeźnia. Dobra, ten ma milion punktów.
Ostrzegałem. Yeah!
Kurde, spasował. Mm, ile tam jest? Kurde, on ma milion. Dobra. Ale będzie mewę, nie? Ta karta niepotrzebna, ale wiadomo, co się stanie. Dobra, jak najmniej rozkazów. A!
Zaraza, z deszczu pod rynnę.
Hm.
Na most! Przebijaj się z ludźmi na most! Zewrzemy obronę!
No to mamy ekipę. Mm. Tak. Kurde, ale mnie lutują. Mm. Tak. Dobra.
Pan Jaren Nialeb Krufeir.
Mm. Dobra. Kurde, to trzeba by trochę ich skosić. Dobierz tyle kart, by wypełnić swoją rękę, to później.
Chyba coś się ulatnia.
Mm, okej.
Hmm, tego nie było w podręcznikach.
Ja to już nie mam siły.
Kurde, szkoda, że... Szkoda, że nie mam uzdrowienia tutaj na tym szturażu albo czegokolwiek.
Egroto dum animae.
Dobra, pyk. To po prostu musi zejść. Okej, mega.
Sugerowałbym upuścić nieco krwi.
dwadzieścia.
Marnuje się w wojsku.
Wolę procę. Łatwiej ukryć.
O, super.
Uwolnię cię od twojego mieszka.
Dobra. Tak, z tym się mogę pobić jeszcze.
Twoje życie należy teraz do mnie.
dwadzieścia. Okej. Kurde, ile on ma kart.
Wasza wysokość! Nie!
Straciłam zęba! Mogły to!
Dobra, jest jako dowódca. I teraz tak. Hmm. Hm. Nie, to są takie posiłki, że to jest nie do przegrania w sumie, nie? O, mamy tego. No i git. Ten szturarz, szturarz robi rzeźnię. No i pasik. Dobra. Da, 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 da. A, i to mi się teraz zepsuło. Jeszcze była ta dziwna mechanika, no cóż. Spoko. Pyk. Pyk. Xaviera już nie ma. O, dwa lejny sobie zrobimy tak. No i gitara. Mm.
Zwariowałeś? Nie trzęś tym! Mądry wybór.
Tutaj jakiś bug, czy nie mogę tego użyć?
Haha! To może zaboleć!
Pyk. Ale na razie tą Albę całą muszę poniszczyć.
Ordę!
Okej.
Lewa, prawa, lewa, prawa, lewa.
O tej samej sile, nie? Dobra.
Nie tak głośno! Oficer polityczny usłyszy.
Kurde, jaki rzeźnik. Ach, Geralt zginął. Ale bieda. No to powiem wam, że bieda. Dobra, teraz tak. Pyk. Gasko.
Ty tak na poważnie?
Mm.
Pancerz ich nie uratuje.
Chyba się zbagowało, bo nie widzę mojego cooldownu. No, ale spoko.
Heil, Kerce!
Odnowienie na pięć, okej. Który tu by bibelot? Chyba sobie zagramy na wzmocnienie.
Coś z niczego. To moja specjalność.
Pyk. Pyk. Oż ty w mordę. No okej, no tutaj nie mam już słabszej jednostki. Więc ewentualnie mogę sobie zrobić tak.
Czymże jest hełm, jeśli nie odwróconym darem?
I tak. <laughs>
Mam piach w butach.
To już jest puste, nie?
Wojenka, hej, wojenka.
Wojenka!
Za królową!
No, to już formalność. No i udałoby nam się do Rivii teraz. O kurde. Udałoby nam się teraz do Rivii już przejść.
Dyscyplina przyniesie nam zwycięstwo!
Więc spoko. Spoko, tam zobaczymy. Tam będzie bardzo dużo pojedynków i dosyć trudnych pojedynków.
Dyscyplina przyniesie nam zwycięstwo!
Więc spoko. Spoko, tam zobaczymy. Tam będzie bardzo dużo pojedynków i dosyć trudnych pojedynków.
Szukasz guza?
Dobra. Wszystko.
Twoje życie należy teraz do mnie.
Kurde, nie wiem, nie powinien mieć tych rycerzy. Tu już to troszkę punktów straci.
Egroto dum animae.
sześćdziesiąt sześć.
Bene.
No dobra. Chyba że dobierze milion punktów.
Sugerowałbym upuścić nieco krwi.
Nie, dobra. Jest win. Ogień. <laughs> Ogień plus.
Rachejs!
I teraz stówka. Kurde, ta atrapa jak w gwincie, nie? Tym w wieśku.
Hmm, interesujący przypadek.
No typowo. I co tam jeszcze ma? Srogo.
Wycofać się! Veloe!
Meve słono opłaciła zwycięstwo na brzegach Jarugi.
Hm.
Straciła wielu żołnierzy i sama została raniona. Ale gdyby nie pomoc pewnego białowłosego wiedźmina, straty byłyby znacznie wyższe. Kiedy tylko opadł pył po bitwie, Meve zapragnęła więc poznać tajemniczego wybawiciela.
Pewnego.
Znalazła go u felczera. Był to nie kto inny jak wiedźmin Geralt. Wiem, ciężko uwierzyć w taki przypadek, ale słyszałem tę historię z paru źródeł. W każdym razie Meve, nie bacząc na to, że Geraltowi dzwoniło jeszcze w uszach, zaraz zaczęła go indagować.
Tyś obronił most?
Spytała Meve. Wiedźmin z początku myślał, że od uderzenia stracił słuch, ale zaraz pojął, że to królowa Sepleni.
O, jakoś tak wyszło.
Hm.
Ha, weszło!
Meve prawie zakrztusiła się krwią.
Trzymajcie mnie!
Królowa postanowiła, że wynagrodzi Geralta, pasując go na rycerza. Inny monarcha wybrałby bardziej sprzyjającą chwilę, ale Meve... Meve nie lubiła czekać.
Prawie Odo, wypowiedzcie formułę. Ja nie mogę, przez tego zęba.
Za męstwo w boju ja, Meve, z łaski bogów królowa Lyrii i Rivii, pasuję cię na rycerza.
Broniłeś most wojakami z Rivii, Geralcie znikąd. Coś ci wyszło. No a mnie wyszło nadać ci za to predykat Geralt z Rivii.
Cudo. Fajnie, że to się pojawiło tutaj, ale no, myślę, że było wiadome. Zważając na historię i też zapowiedzi, okładki.
Meve wróciła do domu okrężną drogą. Przez dymiące pogorzeliska Aedirn, śnieżne granie Mahakamu i pełne potworów bagna Angren. Ale wróciła na czele potężnej armii, owiana legendą.
Piękne.
Doniosłej chwili nie zepsuła nawet niespodziewana dezercja Geralta z Rivii. Bohatera bitwy o most poszukiwano teraz listem gończym. Meve była jednak zdeterminowana odbić swoje ziemię z pomocą Wiedźmina, bądź bez niej.
Brawurowa eskapada Lyryjczyków za linię wroga, zwieńczona zwycięstwem w bitwie o most, natchnęła północ do walki. Podbite tereny zaroiły się od partyzantów, a Kaedwen i Redania, bliskie złożenia hołdu cesarzowi, nagle zerwały rozmowy. Machina wojenna Nilfgaardu gwałtownie się zatrzymała. Bieg wojny się odwrócił. Mając przeciw sobie całą północ, najeźdźca musiał wycofać znaczną część sił z Lyrii i Rivii, dając tym samym Meve szansę na odbicie utraconych ziem z rąk generała Ebdachiego i Wilema.
To jest pomoc Geralta.
Chociaż może matka i syn nie muszą stawać przeciw sobie?
Pani, przybywam w imieniu króla Wilema.
Księcia Wilema.
<clears throat> Jego wysokość proponuje spotkanie. Bez towarzyszy, bez broni, aby...
Jego wysokość? Szczyl ledwie matce do brody sięga.
Hańba!
Cisza! Dajcie mu skończyć.
Jego wysokość Wilem Pierwszy chciałby przedyskutować możliwość zawarcia rozejmu.
Znaczy, chce się poddać.
To już twe słowa, pani.
Mam na końcu języka jeszcze parę innych, ale zachowam je na później.
<clears throat> Wilem Pierwszy wyznaczył na spotkanie pałac w...
Wilem Pierwszy nie będzie mi nic wyznaczać. Jeśli chce rozmawiać, niech się stawi w ruinach Czarciej Wieży.
Rozumiem. Przekażę wasze warunki.
Wysłannik Wilema wyjechał żegnany gwizdami.
Ale fajne.
Jego koń, spłoszony hałasem, stawał dęba. Poseł zmusił go do posłuszeństwa nahajką, zadając więcej razów niż trzeba.
Hm.
Głupiec. Szkapa zrzuci go z siodła przy pierwszej okazji.
Mała strata. Powiedz lepiej, co sądzisz o tym spotkaniu.
A, brzmi jak podstęp. Ale i tak pojedziesz.
Skąd ta pewność?
Daj spokój. Przecież to twój syn. Wciąż ci na nim zależy.
Tak, zależy mi, żeby go pojmać i osądzić za zdradę stanu.
Meve, chłopak został zmanipulowany.
Mhm. Bez większego trudu. Czekają na nas. Ruszajmy w drogę.
Meve jechała w złotej zbroi pod dumnie powiewającymi chorągwiami. Nie prowadziła już oddziału partyzantów, lecz armię, gotową stawić czoło najeźdźcy i przegnać go ze swych ziem.
Super.
Mam coś, co wasza wysokość powinna zobaczyć.
No pewnie. Ogólnie to kapitalna robota narratora. Przepiękny. Przepiękny narrator. Mm, pasuje jak ulał. I to też mamy w Gwincie, więc cudo, cudo. Ten narrator Mistrzostwo świata. Przy pierwszych już, e, kiedy grałem e, u Redów, przy pierwszych pokazach. Coś pięknego. Mamy ekipę Geralta. Coś pięknego. Mm, teraz tak, co tu się wypławia?
Ej, Meve.
Nie mów już o tym.
A.
Wiem, ale...
Nie mów już o tym, bo kusi mnie, żeby zmienić zdanie. No a teraz do rzeczy. Pora na mnie.
Wasza wysokość, chciałem jeszcze raz podziękować, że byłaś pani łaskawa.
Byłam łaskawa, prawda? A teraz jestem rozżalona. Zraniłeś mnie, Reinhard. Jak cholera. Nie wiem, co tu można jeszcze powiedzieć, więc nie wracajmy do tego.
Jak sobie życzysz, pani.
Pora na mnie.
Dobra, zaczynamy Rivię. Zaczynamy Rivię. Mm, I zobaczmy legendę. Nie, najpierw muszę, muszę posłać tych zwiadowców. No i tu pójdziemy sobie... A, dopiero tu. Więc troszkę rzeczy dla nas jeszcze wcześniej jest. No dobra. Jedziemy sobie na spokojnie już. Gertrud jest zaliczony. Szkoda, że nie dołączył, ale no taka jego rola przecież. Nie ma co zmieniać historii aż tak bardzo. By pozbieram.
Że doczekam tej chwili. Królowa wróciła. Uważajcie, pani. Czarni pozamykali się w miastach. Ani myślą się poddawać. E, a co teraz będzie z księciem Wilemem? E, myśmy zebrali datki na wojenny wysiłek. Tak się chcemy do zwycięstwa nad czarnymi przyłożyć.
Z dziewięćset?
Dobra. Idziemy sobie morale troszkę obić.
Rivia. Bałam się, że już nigdy jej nie zobaczę.
A ja zawsze wierzyłem, że się uda pani, że zwyciężysz.
Hmm, to się jeszcze okaże. Patrz, nad miastami wciąż powiewają czarne flagi. Dużo jeszcze pracy przed nami. Dużo walki i krwi.
No tu jest piękny ten krajobraz, ten moment. Podobnie jak w Lyrii. Dobra, no jeszcze dużo. Jeszcze dużo walki. Tutaj jest, powiem wam, że sporo takich już generycznych potyczek. Niestety. Rivia myślę, że taka najmniej ciekawa, jeśli chodzi o taką... Hmm, taki element zaskoczenia, czy już taką fabułę, dopiero na końcu się dzieje. A tutaj już po prostu musimy przejść. I tyle. Dobra.
Znowu ziemniaki?
To fajne sakiewki.
O nie.
Dobra, wiesz co?
Do ostatniego tchu!
Pyk. Sobie zejdę z tych karcioch. Zanim jeszcze nie ma Alby.
Dziady.
Hmm.
Marnuje się w wojsku.
R i Clair!
Ha!
Wojenka, hej, wojenka.
Widzicie, jak fajnie? Sobie przeniosłem to.
Lewa, prawa, lewa, prawa, lewa.
Oj, szkoda. Dobra.
O, znów na front.
Kurde, sporo ma tego. Carry over.
Arbalest, na twój rozkaz. W kółko to samo.
No dobra, osiemdziesiąt siedem on teraz spasuje. No i gramy sobie dalej na dwa zero. Luzik, bluzik. Z Willemem już wiem, co zrobić. Wiem, co zrobić z Willemem. Dobra, to zostawiamy. Hmm. Kurde, tutaj na rozkaz mam tylko jedną kartę. Niech będzie to.
Zwariowałeś? Nie trzęś tym!
Tu, to musi przetrwać niestety.
Nie?
Ja mu wrzucę dwa razy kundla.
Haha! To może zaboleć!
To jest odnowienie trzy. No dobra. Tak czy tak wszędzie będą palić. Cokolwiek nie wrzuci. On teraz ma dwa, czyli ja sobie zagram to.
Marnuje się w wojsku.
Nie ma żadnego ataku. Tak od razu. Dobra. No i teraz Reinhardt. O!
Coś z niczego. To moja specjalność.
Super sprawa. Pyk.
Jej wysokość wie, co robi.
I pyk, dokładnie.
Pancerz ich nie uratuje.
Pyk.
Lewa, prawa, lewa, prawa, lewa.
Pyk.
Raz trafiłem trepa z dwustu kroków.
Po zawodach. Po zawodach, proszę państwa.
Helherzer! Raz za wozem, raz na koźle.
Uuu.
Bogowie, chrońcie królową!
Chrońcie królową. No to jeszcze sobie zagram. Może nawet pas. Chociaż on tam dostaje karciochy. Tu i tak już nie będę miał. To sobie zagram jeszcze kusznika i mewę.
Liria! Wystarczy jeden strzał.
Ja to już nie mam siły.
Ale luta. sto pięćdziesiąt.
Nie tak głośno!
Moż?
Oficer polityczny usłyszy.
Czy nie moż?
Raszejs! Intwe!
Imfe, imfe.
Intwe!
Ale jakby tego rycerza wystawił za siedemdziesiąt?
A, znów na front. Nie tak głośno! Oficer polityczny usłyszy.
Dobrej nocy. O, skrytka pocztowa, ale to już nie będę zbierał. Weźmiemy sobie troszkę tych. Teraz co się dzieje dalej?
Zobaczmy, obadajmy. Tutaj sobie można wejść. No to już zrobimy następnym razem, co? Mieliśmy Gertruda, jesteśmy w Rivii. Nie jest źle, nie jest źle, progresujemy jakoś w miarę, w miarę. No i myślę, że w przyszłym odcinku to już będzie tutaj. No i powoli, powoli tam jakoś damy radę. Na pewno postaram się skończyć w najbliższym czasie, żeby później jeszcze tego wieśka latem zacząć. Także wielkie dzięki za oglądanie. Tutaj było już takich troszkę mniej wyborów, ale no Geralt to Geralt, to praktycznie centrum, na które no myślę, że większość czekała. I do zobaczenia następnym razem. Zostawcie łapy, jeśli wam się podobało i chcecie więcej Wojny Krwi. I kto dotrwał do końca, niech napisze, w jaki sposób mówicie na Geralta. Napiszcie, czy Gertrud, Gerwald, obojętnie. Napiszcie, jak mówicie na niego zwykle w waszym, w waszej gwarze, czy tam języku. Do następnego. Hej, hej.